Hej, witajcie. Piątek. <clears throat> Nie za dużo tych nagrań ostatnio, ale praca <laughs> i życie. Biegam, troszkę trenuję i tak dalej, więc sporo się też jak gdyby dzieje w sferze takiego znowu standardowo planowania i próby układania sobie, szczególnie kwestii treningowych w ostatnim czasie, bo reszta jakoś idzie do przodu. Ale dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, o takiej akceptacji. Z punktu widzenia samego siebie, bo z perspektywy czasu są takie bolesne momenty w życiu, kiedy orientujesz się, że na przykład czegoś ci się nie uda, albo na coś nie starczy ci czasu. Kurde, czy to nie jest troszkę krzywo? Przepraszam. Może teraz będzie lepiej. Albo że mimo najlepszych chęci jak gdyby są inne priorytety. I to moim zdaniem nazywa się trochę dorosłość, nie? I będąc dorosłym już parę ładnych lat, nie mówię, że od 18 roku życia, ale zakładam, że powiedzmy od paru mimo wszystko, jak gdyby jednym z elementów życia stało się to, żeby akceptować to, że na pewne rzeczy nie starczy czasu, że pewne rzeczy trzeba będzie zrobić kiedy indziej, że pewne decyzje trzeba podjąć tak, a nie inaczej. I tak naprawdę najważniejszym elementem tego wszystkiego jest to, jak sobie radzić z tą taką pewnego rodzaju bezradnością związaną z dorosłością, bo nie da się wykreślić elementów takich jak praca, jak opieka nad dzieckiem, jak cokolwiek innego, jeżeli chodzi o nasze zobowiązania i zacząć nagle robić czegoś innego. Więc wszystko, co chcielibyśmy wprowadzić w swoim życiu, tak naprawdę musi opierać się na kompromisie i bardzo dobrym planie, bo nie da się pójść na żywioł, przynajmniej ja nie potrafię już od dłuższego czasu w ten sposób zadziałać, bo po prostu wiem, jakie elementy, na których mi już zależy, stracą na tym. Nie wiem, czy ja już kiedyś o tym, kurde, nie mówiłem, ale no tak naprawdę ta sztuka kompromisu, którą wymusza dorosłość, jest tak naprawdę takim brutalnym zderzeniem z tym, co chciałoby się robić, co musimy robić, co lubimy robić, co wydaje nam się, że chcielibyśmy polubić, robić, bo jest interesujące, bo jest fajne. I bardzo prosty przykład jest na przykład, <laughs> bardzo dobry, bardzo prostym przykładem jest na przykład, znowu drugi raz powiedziałem na przykład. Bardzo dobrze obrazuje tą sytuację to, jak na przykład podchodzę do gier. Kiedyś grałem w dużo różnych gier, teraz w zasadzie gram w kilka gier dosłownie i bardzo mało nowych gier próbuję, bo nie mam czasu. Wydaje mi się, że czas, który jestem w stanie poświęcić versus cena, jaką za tą grę trzeba zapłacić, jest tego trochę niewarty, bo żeby się dobrze bawić tą grę, to muszę spędzić na niej dużo godzin, a ja bardzo nieregularnie jestem w stanie grać i większą frajdę na przykład zaczęło mi dawać oglądanie, jak inni grają, bo mogę zobaczyć gry na takim poziomie, do których ja bardzo często nie jestem w stanie dojść, prawda? Inną kwestią jest to, że chciałbym spróbować robić inne rzeczy, ale nie jestem w stanie, bo po prostu ten czas nie jest z gumy. I Nie chodzi o to, jak to sobie planować, jak to sobie układać w tym materiale, który teraz nagram, tylko chodzi o to, że po prostu jednym z elementem mojego życia stała się tak naprawdę umiejętność zaakceptowania tego, że pewne rzeczy będę mógł zrobić być może kiedy indziej, może za rok, może za 2 lata. I tak naprawdę <clears throat> ułożenie sobie życia w taki sposób, żeby ten czas był coraz większy, żeby ta proporcja pomiędzy tymi obowiązkami, praca i tak dalej, i życie tak naprawdę, a tymi rzeczami, które chciałoby się spróbować, przetestować i tak dalej, to jest też taki element, który trzeba gdzieś mieć w swoich założeniach, to znaczy jak prowadzić, jak to wszystko budować, żeby pomimo tego, że dzisiaj akceptuję, że nie jestem w stanie czegoś zrobić, to w perspektywie być może pół roku, może roku będę w stanie to zrobić. Cierpliwość, spokój, pogodzenie się. Wiem, że to nie brzmi tak trochę optymistycznie, ale no to jest taka prawda. Ta umiejętność pogodzenia się daje taki troszkę spokój, nie taką momentalną frustrację i złość, i rozczarowanie, że nie da się pewnych rzeczy zrobić, tylko po prostu pozwala przejść nad tym do porządku dziennego i tak jak mówię, obiecać sobie coś w planach, a skupiać się na tym, co jest w tym momencie tymi najwyższymi priorytetami. Czy brzmi w tym momencie smutno, tak jakbym oddawał coś, co chciałbym robić i nie mogę? Nie wiem, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Wydaje mi się, że mimo wszystko jestem zadowolony z tego, co robię i z ilości rzeczy, jakie robię. No, ale nie zmienia to faktu, że chciałbym porobić trochę więcej. Tyle ode mnie w piątek, słuchajcie. Zbieram się do wideo na temat treningów i planu treningowego do marca. To będzie duży projekt i muszę też usiąść nad nim i porządnie to rozpisać. No i tyle, słuchajcie. Udanego piątku i weekendu. Do zobaczenia. Hej!